Dzień dobry. Dobrze, panie kierowco, za powyższe wykroczenie mandat jest w wysokości stu złotych, jeden punkt karny. Ma pan prawo do odmowy przyjęcia, wtedy kierujemy wniosek o ukaranie do Sądu Rejonowego w Gdańsku, tak?
O, a to ciekawe, bo ja myślałem, że poza tym, że ktoś popełnia wykroczenie, to żeby go karać, musi zajść jeszcze jedna przesłanka.
To słucham.
No, to pan chce mnie karać, to właśnie ja słucham, czy ona zaszła, ta druga przesłanka.
No ale to pan mnie nie będzie przepytywał w tej chwili, tak?
Ja proszę pana, ale proszę pana.
Pan... Dzień dobry. Straż Miejska Ćwikliński. Dzień dobry. Straż Miejska Ćwikliński. Dzień dobry. Straż Miejska Ćwikliński. Panie kierowco, zakaz zatrzymywania obowiązuje w tym miejscu, to zatoka do kontroli drogowej dla Policji Straży Granicznej.
Dzień dobry.
Proszę dokument prawa jazdy, dowód osobisty.
Poprosiłbym o okazanie legitymacji służbowej.
Słucham?
Poprosiłbym o okazanie legitymacji służbowej. Pan Michał Ćwikliński. Dziękuję, panie Michale. Proszę bardzo.
Dokąd pan jedzie?
Tutaj jeżdżę wokoło.
To jaki powód zatrzymania?
Musiałem się napić i spadła mi butelka.
Dobrze, panie kierowco, za powyższe wykroczenie mandat jest w wysokości stu złotych, jeden punkt karny. Ma pan prawo do odmowy przyjęcia, wtedy kierujemy wniosek o ukaranie do Sądu Rejonowego w Gdańsku, tak?
O, a to ciekawe, bo ja myślałem, że poza tym, że ktoś popełnia wykroczenie, to żeby go karać, musi zajść jeszcze jedna przesłanka.
To słucham.
No, to pan chce mnie karać, to właśnie ja słucham, czy ona zaszła, ta druga przesłanka.
Panie kierowco, moja decyzja jest taka, nie inna, tak?
To ja panu powiem, bo pan chce mnie karać, karać z kodeksu wykroczeń, bo w kodeksie wykroczeń chyba są kary za przewinienia, prawda?
Może się pan z tym zgodzić lub nie. dziewięćdziesiąty drugi paragraf jeden. Niestosowanie się do znaku B trzydzieści sześć.
Dobra. I zgoda. Ja tu się zgadzam, że to wykroczenie popełniłem, natomiast y, ta druga przesłanka, o której ja wspominam, to jeszcze musiałby być czyn społecznie szkodliwy, proszę pana. A jaki ja tu popełniam czyn społecznie szkodliwy? To jest w... Ja grzecznie pytam, tylko rozmawiamy, nie? No spokojnie. E, to jest, o ile orientuję się, kodeks wykroczeń, artykuł pierwszy i od razu na początku jest to napisane, że odpowiedzialności podlega ten, kto owszem, zabroniony ustawą popełnia czyn i tutaj się zgodzę z panem, że stanąłem na chwilę na zakazie tutaj, o którym pan mówił, ale czynu społecznie szkodliwego ja tu żadnego nie popełniam.
No to jest pana interpretacja.
Bo
Tak jak mówię, jeżeli się pan z moją decyzją nie zgadza, skierujemy wniosek do sądu i tam pan przedstawi swoje, tam pan przedstawi swoją wersję to sąd oceni, tak?
ja wiem, nie? Ale pan musi mieć świadomość tego, nie? Ale możemy porozmawiać na spokojnie.
Ja rozmawiam spokojnie.
Dobra, bo wie pan co, bo tu tak jest. Ja nie stoję ani na chodniku, ani na drodze dla rowerów. Stoję tutaj na pasie, na którym nikomu nie przeszkodziłem. Nie ma, że...
Pod znakiem ma pan tabliczkę, że jest to zatoka wyłącznie do kontroli drogowej prowadzoną przez policję i Straż Graniczną.
Nie wiem, czy tam jest napisana wyłącznie kontrola drogowa.
Wystarczyło doczytać, ja wiem.
Tam jest napisane, jest pan pewny?
Więc yy, tak, jestem pewny, że wyłącznie dla policji i Straży Granicznej.
Jest pan pewny, że tam jest wyłącznie... A to co innego, nie, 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 nie wyłącznie do kontroli drogowej.
W trakcie kontroli drogowej. No to pójdzie sobie pan, pojedzie, później nie wiem.
Tak.
Jaka pana decyzja, panie kierowco?
E, proszę pana, ponieważ nie ma tu absolutnie żadnego czynu społecznie szkodliwego.
Przyjmuje pan taki mandat czy nie? Mhm, według pana.
A to musi, no bo pan nie wskazuje na czyn społecznie szkodliwy. Co ja robię tu szkodliwego społecznie? Nie wskazuję. A według mnie pana obowiązkiem jako stróża prawa jest stosowanie się do przepisów w brzmieniu całość, całościowym, nie tylko w połowicznym. Ja mówiłem panu, musiałem się zatrzymać, musiałem się napić, spadła mi butelka. Nie stoję tu od trzech godzin, tylko na chwilę.
To nie ma znaczenia, ile pan stoi. Jeżeli pan tak dobrze zna przepisy, to chyba wie pan znak B trzydzieści sześć, czy pozwala się zatrzymać?
Ale nie popełniam... Mhm.
Nie.
Rozumiem, proszę pana, ale proszę pana, ja tego nie neguję, tylko neguję temat szkodliwości społecznej czynu.
Nawet na chwilę, tak? Jeżeli zepsuł się panu samochód, jeżeli pan się źle czuje, wzywamy karetkę, nie ma problemu.
Nie, jak...
Natomiast tutaj takich rzeczy nie było. I tyle.
Ale pan...
Zarządca drogi ustawił znaki i nie życzy sobie, żeby ktokolwiek tu się zatrzymywał. Tak jak jest zresztą tabliczka pod znakiem.
Panie Michale, ja to rozumiem. Pan podejmie za chwilę decyzję, jaką chce, natomiast...
Więc y, ja już decyzję podjąłem. Teraz czekam na pana odpowiedź.
Rozumiem, natomiast proszę pana, nie, nie podał mi pan żadnego argumentu za to, że, za tym, że ja popełniam tu czyn szkodliwy społecznie, a nie może pan sobie wybierać. Może pan mnie, nie wiem, pouczać, może pan zwrócić mi uwagę, jasne, zatrzymać i wylegitymować jak najbardziej do tego było. Natomiast do karania mnie w związku z brzmieniem artykułu pierwszego kodeksu wykroczeń potrzebna jest szkodliwość społeczna czynu. Nie podał pan najmniejszego powodu, a powinien.
Dobrze, rozumiem. Dlatego jeżeli pan nie zgadza się z naszą opinią, kierujemy wniosek do sądu, tak?
Czyli uważa pan, że popełniam tu czyn szkodliwy społeczny, bo
Uważam, że popełnił pan wykroczenie, za które nakładam na pana mandat.
wykroczenie ja się zgadzam. Niech pan otworzy sobie kodeks wykroczeń, pierwszy artykuł.
W wysokości stu złotych jeden punkt karny.
Jakby pan sobie, to jest tam zapisane wyraźnie, że muszą być dwie przesłanki.
Dobrze.
Odpowiedzialny, odpowiedzialność ponosi ten, który popełnia czyn zabroniony ustawą, który jest szkodliwie, szkodliwy społecznie. Tej drugiej nie ma przesłanki tutaj, bo tu nie ma.
Dobrze, dlatego też ma pan prawo do wyboru tutaj, tak?
Dlaczego ja nie mogę usłyszeć od stróża prawa tego? Już kończymy, ja za chwilę przestanę to wszystko mówić.
Dobrze.
Dlaczego ja nie mogę od tego, co powinienem usłyszeć w sensie szkodliwości, nie?
Dobra.
Jakby pan mi powiedział, stanął pan na chodniku i idą przejść piesi i, i tutaj jest problem, bo nie mogą przejść normalnie po chodniku. Ja tu nikomu nic nie blokuję, policja i tak jak pan, Straż Miejska może se za mną stanąć. Ja za chwilę powiedziałem, że odjeżdżam już, nie popełniam czynu szkodnie, społecznie szkodliwego w żaden sposób.
Nie powinien się pan tu zatrzymać.
Słucham?
Więc to, że pan za chwilę odjeżdża, to nie zmienia tutaj.
Proszę pana, zgadza się, że jest wykroczenie, natomiast mówię, odpowiedzialności według kodeksu wykroczeń tylko podlega ten.
No dobrze, więc jeżeli, no to jeżeli pan się nie czuje tutaj odpowiedzialny za to, no to tak jak mówię, skierujemy wniosek o ukaranie do sądu i sąd zadecyduje o tym, czy to jest zgodne z prawem, czy niezgodne, tak?
Nie ma szkodliwości społecznej czynu. Zgadza się pan ze mną, czy nie? E, ostat... Dobrze. Ostatnie moje tutaj... Ostatnie moje, przedostatnie pytanie. Czy pan zgadza się, że przepis trzeba brać całościowo pod uwagę, czy nie można?
Ja się pana pytałem o decyzję. Nie będziemy, nie będziemy tutaj dyskutować, wie pan, na ten temat.
Czyli w ogóle pana nie interesują argumenty, jak brzmi przepis. E, oczywiście, że nie przyjmuję. Proszę pana, myli się pan.
Dobrze, w takim razie kierujemy wniosek o ukaranie do sądu.
Nie ma sprawy.
Proszę poczekać. Dobrze, poda mi pan adres zamieszkania.
Od miejscowości, ulicy, jak pan woli.
Od ulicy. Tak.
Kod pocztowy. Nie ogarnął pan tego, panie Michale, że pan jest tutaj poddany kontroli teraz, nie? Jak pan się przedstawia, to niech pan na początku też mówi i o imieniu, nie tylko z nazwiska. Niech pan o tym pamięta. Proszę się zapoznać z artykułem pierwszym Kodeksu Wykroczeń. Jest tam wyraźnie napisane o szkodliwości czynu. Nie może pan sobie tak nakładać kary na kogoś, kto owszem.
Czy adres do korespondencji taki sam?
Ten sam, proszę pana.
Słucham?
Ten sam, proszę pana. Po to to jest w kodeksie napisane. Nie powiedział pan o żadnej szkodliwości tu czynu. I to pan, nie ja, będę musiał wykazać szkodliwość czynu w sądzie. No ale nie, nie widzi pan tych trzech kamer, nie ogarnął pan.
Dobrze, jedna kopia jest dla pana, druga jest dla mnie. Proszę o czytelny podpis pana, że pan kopię swoją odebrał.
Ja muszę przeczytać wszystko, co tutaj jest napisane, tak?
Jasne.
Chciałbym pana zapytać ostatnie, już nie zajmując pana, na czym polega szkodliwość czynu, tutaj, który tu wykonuję w związku z artykułem pierwszym Kodeksu Wykroczeń? Na czym polega szkodliwość czynu?
No ale to pan mnie nie będzie przepytywał w tej chwili, tak?
Ja proszę pana, ale proszę pana,
Pan wymyślił sobie jakąś kontrolę.
proszę pana, ja sobie nic nie wymyśliłem. Ja pana pytam, ja pana pytam, pan, pan jako stróż prawa ma obowiązek mi wyjaśnić, jeżeli pan chce ukarać mnie, to na jaki, jak, jaka szkodliwość czynu jest tutaj?
Nie, zgo nie zgodzi się pan z, z naszą decyzją, więc to już sąd zdecyduje.
Sąd zdecyduje, ale to pan szkodli...
Tak, sąd zdecyduje.
szkodliwość czynu jaka jest?
Czy jest to zgodne z prawem, czy należy się panu mandat, czy nie należy się panu mandat.
Zgodne z prawem już ustaliliśmy, nie jest. Pytanie, jaka jest szkodliwość czynu?
Dobrze, to jest pana decyzja, pana opinia, tak?
Jaka jest szkodliwość czynu?
Dlaczego pan nie chce mi tego, co pan mi jest zobowiązany y, powiedzieć?
Podpisuje pan, czy, czy nie podpisuje?
Y, jak, na czym polega szkodliwość czynu? No przecież w kodeksie wykroczeń jest to napisane. Dwie przesłanki. Czyn zabroniony, zgoda, ale żeby ukarać kogoś, to musi być y, czyn szkodliwy społecznie. Pytam pana już któryś raz i nie odpowiada pan mi na to. To jest, proszę pana, bardzo poważne naruszenie. W którym miejscu podpisać, bo nie widzę. Nie wykazał pan w żaden, nie wykazał pan w żaden sposób szkodliwości czynu.
Mhm.
Proszę bardzo. Coś tu dla mnie jest?
Tak, dokument. To wszystko, proszę odjechać. Do widzenia.
Nie. Oto, drogi widzu, masz przed sobą przykład wykroczenia, za które nie tylko nie powinno się karać obywatela, ale nawet nie można go karać, bo właśnie na samym początku kodeksu wykroczeń, w jego artykule pierwszym, paragrafie pierwszym czytamy, że odpowiedzialności za wykroczenie podlega ten tylko, kto popełnia czyn społecznie szkodliwy, zabroniony przez ustawę obowiązującą w czasie jego popełnienia, pod groźbą kary aresztu, ograniczenia wolności, grzywny do pięciu tysięcy złotych lub nagany. A pan strażnik miejski, który już na samym początku nie stosuje się do przepisów go obowiązujących i nie przedstawia się właściwie, ignoruje najbardziej podstawowy przepis. Lekceważy samo sedno, serce kodeksu wykroczeń, z którego chce karać, a w tej sytuacji po prostu mu nie wolno. I szanowny widzu, to nie jest przykład typowy dla filmów Konfitury czy Samochodozy, gdzie kierowcy w prezentowanych przypadkach przeważnie albo pieszym blokują bezpieczne przejście chodnikiem, do tego często niszcząc infrastrukturę chodnikową, nie przeznaczoną przecież do poruszania się po niej ciężkimi obiektami, albo w inny sposób popełniają czyn społecznie szkodliwy, na przykład zasłaniając widoczność pieszym i innym pojazdom, stając w bezpośredniej bliskości przejścia dla pieszych.
Ale to jest niebezpieczne, proszę pana. Bo za pana samochodu nie widać, jak się wchodzi na przejście. Pan zobaczy.
No ja wiem, nie, ja wiem.
Do miejsca, w którym stałem, za chwilę wrócimy, ale najpierw o czymś innym. Ja już tę tezę stawiałem niejednokrotnie, ale jak to mam w zwyczaju, teraz nadarzyła się okazja, aby przejść do praktyki. Rozkładamy tę interwencję na czynniki pierwsze.
Dzień dobry. Straż Miejska Ćwikliński. Dzień dobry. Straż Miejska Ćwikliński.
Pan strażnik miejski z Gdańska przedstawia się jedynie z nazwiska i to jest już naruszenie przepisów, gdyż w ustawie o strażach gminnych jest wyraźnie napisane, że strażnik przy wykonywaniu czynności, o których mowa w artykule dwunastym, a więc także legitymowanie osób, musi przedstawić się z imienia i nazwiska, a nie tylko z nazwiska. I teraz tutaj ciekawa różnica między policją a strażą miejską. Otóż strażnik, nawet jak jest umundurowany, to i tak musi na żądanie okazywać legitymację służbową, przeciwnie do umundurowanego policjanta. Oczywiście w tym wypadku mamy do czynienia z kontrolą drogową, więc i policjant w takiej sytuacji musiałby pokazać legitymację, Ale co do zasady w innych okolicznościach niezwiązanych z ruchem drogowym, policjant nie musi, a strażnik musi. Z kolei strażnik miejski nie ma obowiązku po czynności legitymowania, jeśli nie było kontroli osobistej, informować o możliwości złożenia zażalenia do prokuratora, a policjant taki obowiązek już ma. To tak na marginesie, bo nie jest to głównym tematem w tym materiale. No więc popełniam wykroczenie, nie stosując się do znaku B trzydzieści sześć i gdyby pan Michał Ćwikliński powiedział jedynie, że to robię i proszę stąd odjechać bez jakiegokolwiek karania, to wypełniłby wszystkie swoje obowiązki i nie byłoby tematu, ale on poszedł dalej i postanowił mnie ukarać. Przypominam wam, drodzy widzowie, że wam jak i mi, jak przysłowiowa psu buda, należy się jako obwinianym czy oskarżanym pełna informacja, dlaczego macie zostać ukarani, a nie wyrwane, fragmentaryczne przedstawienie zarzucanego czynu z pominięciem nierozerwalnej, jednocześnie bardzo istotnej części najbardziej podstawowego zapisu w kodeksie wykroczeń. Pytajcie funkcjonariuszy, tych, którzy chcą was karać, bo tych innych nie trzeba. Pytajcie o tę szkodliwość społeczną waszych czynów, skoro jest ona zapisana w prawie i jest warunkiem niezbędnym do ponoszenia przez was odpowiedzialności. Obowiązkiem obwiniającego was człowieka jest podanie wam tego. Ja tego strażnika pytałem wielokrotnie, a on zamiast zgodnie z obowiązkiem przedstawienia pełnej przyczyny ukarania mnie, odpowiedział, że ja go tu nie będę przepytywał. Chciałbym pana zapytać ostatnie, już nie zajmując pan, na czym polega szkodliwość czynu, tutaj, który tu wykonuję w związku z artykułem pierwszym kodeksu wykroczeń? Na czym polega szkodliwość czynu?
No ale to pan mnie nie będzie przepytywał w tej chwili, tak?
Ja proszę pana, ale proszę pana,
Pan wymyślił sobie jakąś kontrolę.
proszę pana, ja sobie nic nie wymyśliłem. Ja pana pytam, ja pana pytam, pan, pan jako stróż prawa ma obowiązek mi wyjaśnić, jeżeli pan chce ukarać mnie, to na jaki, jak, jaka szkodliwość czynu jest tutaj?
Nie, zgo nie zgodzi się pan z, z naszą decyzją, więc to już sąd zdecyduje.
Sąd zdecyduje, ale to pan szkodli...
Tak, sąd zdecyduje.
szkodliwość czynu jaka jest?
Czy jest to zgodne z prawem, czy należy się panu mandat, czy nie należy się panu mandat.
Zgodne z prawem już ustaliliśmy, nie jest. Pytanie, jaka jest szkodliwość czynu?
Dobrze, to jest pana decyzja, pana opinia, tak?
Jaka jest szkodliwość czynu? A jego słowa wskazywały wyraźnie na instrumentalne wykorzystywanie sądu, gdzie on sugerował, że to ja będę musiał się tłumaczyć, a nie on udowadniać moją winę. Gdyby obywatela można karać za popełnione wykroczenia, które nie zawierałoby społecznej szkodliwości czynu, to w kodeksie wykroczeń nie byłoby zapisu o konieczności wystąpienia tej szkodliwości. Ale panie strażniku miejski, ten zapis jest i dupa blada. Pan strażnik Ćwikliński nie tylko nie był w stanie podać szkodliwości mojego czynu, ale nawet po prostu kłamał, przedstawiając pierwszą część potrzebną do ukarania, czyli szczegóły dotyczące łamania prawa. Bo wie pan co, bo tu tak jest. Ja nie stoję ani na chodniku, ani na drodze dla rowerów. Stoję tutaj na pasie, na którym nikomu nie przeszkodziłem. Nie ma że...
Pod znakiem ma pan tabliczkę, że jest to zatoka wyłącznie do kontroli drogowej prowadzona przez policję i Straż Graniczną.
Nie wiem, czy tam jest napisana wyłącznie kontrola drogowa.
Wystarczyło doczytać, ja wiem.
Tam jest napisane, jest pan pewny?
Więc yy, tak, jestem pewny, że Wyłącznie dla policji i Straży Granicznej.
Jest pan pewny, że tam jest wyłącznie A to co innego, nie, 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 nie wyłącznie do kontroli drogowej.
W trakcie kontroli drogowej. No to pójdzie sobie pan, pojedzie, później nie wiem.
No nie, panie Ćwikliński, jest pan strażnikiem kłamczuszkiem, bo nie ma w tym miejscu tabliczki, że jest to zatoka wyłącznie do kontroli drogowej. Jak akurat ja pana pytam o to, czy jest pan tego pewny, to niech pan wie, że ja wiem, co na tej tabliczce jest napisane. I wiem to, zanim pan wymyślił tę durną historyjkę o tabliczce z napisem wyłącznie do kontroli drogowej. Tam rzeczywiście może stać policja i Straż Graniczna, ale nie ma nic o kontroli drogowej. Te służby mogą tam stać i nie musi być to w związku z kontrolą drogową. Ściemniał pan, pytanie, czy był pan wtedy pod wpływem, czy problemy z czytaniem, czy cholera wie jeszcze co. Żeby widzu nie było. Czepiam się tego tutaj, bo tabliczki z podobnymi treściami, które w tym przypadku w tamtym miejscu zmyślił strażnik miejski, ogólnie istnieją. Oto przykładowe takie znaki, które można spotkać przed specjalnymi miejscami z wyodrębnionymi zatoczkami dla kontroli drogowych właśnie. W tym wypadku strażnik naściemniał, kto by się tego spodziewał. Wróćmy jednak do samego meritum sprawy, żebyście mogli zobaczyć sami, czy popełniałem czyn społecznie szkodliwy, a więc jedną z dwóch niezbędnych przesłanek, które muszą być spełnione, by móc kogoś ukarać. Oto to miejsce. sto osiemdziesiąt metrów dodatkowego pasa takiej zatoczki, z której są także wjazdy na posesję. Stoją na jej samiusieńkim końcu, poza chodnikiem, poza drogą dla rowerów, nie niszczą infrastruktury, bo to, co do zasady, jest miejsce przeznaczone dla aut. Nikomu niczego nie zasłaniam, ani przejścia dla pieszych, ani wyjazdu z posesji, od którego stoją w odległości kilkudziesięciu metrów. Droga przyległa do tej zatoczki tego pasa jest w dodatku dwupasmowa i jednokierunkowa. Pan strażnik jest tak zwanym rutynowcem. On przecież był zaskoczony, że w ogóle jest coś takiego jak szkodliwość społeczna czynu. I o ile on był zaskoczony tym faktem na początku, o tyle już po poinformowaniu go o tym mógł już spróbować podać tę szkodliwość. Ale jest to nie do wykonania w tym wypadku, no bo takiej nie ma. Niczego nie niszczę, nikomu nic nie blokuję, nie stali za mną wieloma radiowozami policjanci czy strażnicy graniczni, nikt za mną w ogóle nie stał na tym stuosiemdziesięciometrowym pasie. Pamiętajcie, że sąd ma zadanie arbitra, a wykazanie waszej winy leży po stronie obwiniającego, oskarżającego. Jeśli wielokrotnie pytany obwiniający nie odpowiada na pytanie związane z główną przesłanką potrzebną do ukarania, to znaczy, że próbuje was po prostu naciągnąć na niezasadną karę. Z powodu swojej ignorancji, z powodu swojej niewiedzy albo z powodu zamiaru karania was za coś, za co karać nie powinien, nawet gdy popełniasz wykroczenie. Subskrybujcie kanał, a w powiadomieniach zaznaczcie opcję wszystko, a na pewno nie ominie was to, co będzie się działo w sądzie i jaki zapadnie w tej sprawie wyrok.